Tak jak zapowiadałem, zapraszam na drugi odcinek z progresjami ćwiczeń z wypychaniem. Dzisiaj omówimy sobie warianty z ruchami pionowymi. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś ciekawego dla siebie, ponieważ nie będzie to standardowe, klasyczne podejście do tematu. Pionowy ruch wypychania niesie za sobą wiele korzyści i jeszcze więcej trudności, tak aby robić to dobrze. Mianowicie jest dużo, dużo bardziej wymagający, aniżeli wyciskanie leżąc, przykładowo, jeśli chodzi o ruchomość naszego ciała. Między innymi dlatego nie jest aż tak popularny. Z drugiej strony bardzo wiele kontuzji przypisuje się nadmiernym obciążeniom właśnie przy wyciskaniu sztangi nad głowę, et cetera. I tutaj nie mogę się nie zgodzić, lecz tylko jest jeden punkt, na który trzeba zwrócić uwagę. Osoby, które najczęściej doznają kontuzji pod tym względem, to osoby, które mają skrajnie kifotyczną postawę i tym samym, jeśli moja ręka, kość właściwie wysunięta jest przed całą oś, na której ma się opierać, a ja jednocześnie ją obciążam, to nie ma co dziwić się, że nagle powstają jakiegoś rodzaju dysfunkcje i kontuzje. Jeśli podejdziemy w inteligentny sposób do wypychania nad głowę, do wszelkich ruchów, które będą tak naprawdę używały mięśni wypychających w pionie, mamy pewność, że obudujemy obręcz barkową do stopnia niemalże kuloodpornego. Wiadomo, że sam w sobie ten staw jest bardzo podatny na urazy, ale odpowiednio dobrana progresja pozwoli Wam zachować zdrowie i cieszyć się odpowiednim wyglądem, siłą i wszystkim związanym z mocnymi barkami dużo, dużo dłużej. Punkt, od którego chciałbym zacząć, aczkolwiek wiem, że nie jest to możliwe wszędzie, byłoby to wyciskanie półsztangi. Dlaczego? Ponieważ będzie to dobre przejście pomiędzy ruchem w poziomie a stricte w pionie, ponieważ tu będę pracował tak naprawdę pod kątem czterdzieści pięć stopni, więc zarówno mam zaangażowane mięśnie naramienne, poniekąd mięśnie piersiowe, tricepsy najszersze i wszystko w układzie, który mogę sobie dowolnie tak naprawdę modyfikować w zależności od pozycji początkowej. Chciałbym, abyście zaczynali z klęku na jednej nodze. Klęk będzie wymuszał na Was naukę napięcia pośladka w momencie, kiedy zaczynam wykonywać ruch podnoszenia czegoś z klatki czy z obręczy barkowej. Dalej, przełoży się to później na podnoszenie hantli, ketli, sztangi, wszystkich elementów, które będą wymuszały pionizację waszego ciała. Zakładając sobie Gryf. Chciałbym, aby ręka była zlicowana z wysokością waszego barku i następnie cały ruch mojego ciała prowadzę za ruchem sztangi, czyli wypychając, pokładam się leciutko do przodu, tym samym zamykam wszystko w niemalże jednej prostej linii i wracam, wycofując resztę ciała, czyli cała masa ciała pcha do przodu, wracam, cała masa ciała pcha do przodu, wracam, cała masa ciała pcha do przodu, wracam. Ćwiczenie bardzo niepozorne i tak samo jak mięśnie naramienne, nie wszyscy rozumieją jakby ich założenie działania. Nie zawsze musicie używać tu kolosalnych ciężarów. Czasami lepiej jest zachować um, nieco więcej rozsądku, rozwagi, użyć mniejszego obciążenia, a zrobić dużo, dużo więcej powtórzeń. Dopiero po tym, kiedy obudujecie całość, przechodzić na znacznie wyższe obciążenia i tym samym ciężary, jakie będziecie dźwigać. Mięsień naramienny, jak wiecie, składa się z trzech aktonów. Praca, którą wykonujemy tu, będzie głównie angażować przedni i boczny akton do jakiegoś stopnia. Musimy zawsze mieć na uwadze przy pracy z jakimkolwiek wyciskaniem, co dzieje się też z tym tylnym. Tutaj nie będzie on zaangażowany tak mocno, jak będzie to miało w następnym kroku progresji, jakim jest wypychanie jedną ręką już nad głowę. To, co widzicie najczęściej na sieciowych siłowniach, ja nie byłem na takiej od lat, ale pamiętam, co się działo wcześniej. Mam nadzieję, że teraz jest inaczej, między innymi za sprawą tego typu materiałów, to nadmierny pokaz ego nad zdrowym rozsądkiem. Więc goście, którzy no nie mają tak naprawdę w ogóle po co używać konkretnych ciężarków, łapią się za możliwie największe hantle i za wszelką cenę próbują podnieść je w najdziwniejszy możliwy sposób. To, co jest dobre dla naszych barków, to przede wszystkim umiar i podejście na bardzo, bardzo skromne ciężary, dopóty, dopóki nie rozbudujemy, obudujemy tego wszystkiego, co jest tutaj niezbędne do zachowania rzeczywiście poprawnej techniki przy wzrastającym obciążeniu. Progresja, jaką bym chciał, żebyście zaczynali, jeśli mówimy sobie o wypychaniu jedną ręką, to będzie znowuż pozycja klęku jednonóż. Dlaczego? To samo, co było przy półsztandze, czyli możliwość zaangażowania pośladka i tym samym mięśni brzucha do utrzymania pionu, jeśli chodzi o mój korpus, a nie pracy na zasadzie hantel do góry czy kettle do góry, a ja do tyłu, czyli przeciążanie odcinka lędźwiowego i praca nie tym, co trzeba. Z pozycji Klęku mamy mnóstwo możliwości. Może być to klęk obunóż, może być to klęk na jednej nodze, może być to siad japoński i również jeszcze siad prosty, siad rozkroczny, czyli tak zwane wyciskanie na Zydrunasa. Hantelki pozwalają nam na pełną kontrolę i swobodę ruchu, tego co się dzieje, jeśli chodzi o wyciskanie nad głowę. Również jak przy wyciskaniu w poziomie, chciałbym, żebyście zaczęli od ruchu tylko i wyłącznie z neutralnym ułożeniem ręki, czyli wasz kciuk jest skierowany za plecy, łokieć i przedramię idą w linii pionowej, wychodzimy do momentu, gdzie biceps spotyka się z linią ucha i następnie prowadząc łokciem do przodu schodzimy z powrotem, aż hantel oprze się znowuż na barku. Możlić, możecie spotkać się z opcjami właśnie rotacji do nachwytu, od podchwytu do nachwytu, czyli tak zwane Arnoldki. Wszystkie z nich są dobre i chodzi tutaj o znalezienie czegoś, co Wam będzie sprawiać najwięcej tak naprawdę frajdy i zarazem pozwoli na użycie możliwie największego obciążenia bez negatywnych efektów ubocznych dnia następnego. Czyli jeśli zrobicie wyciskanie neutralne i potem jest wszystko ok, spróbujecie robić je nachwytem i następnie pojawia się ból w przedniej części naramienny, mięśni naramiennych, to znaczy, że coś jest nie tak. Albo technika była skopana, albo ten ruch po prostu nie jest dla Was. Tak jak wspominałem wcześniej, nie ma obowiązkowych ćwiczeń. Tutaj chodzi głównie o jeden aspekt, jakim jest progresywne zwiększanie obciążeń, budowanie tonażu, czyli ciężar razy powtórzenia. To pozwoli Wam zbudować tak naprawdę jakiś tam sensowny pułap masy mięśniowej, a nie to, że użyjecie ćwiczenia X, a nie Y. Okay? Więc zdrowy rozsądek i podejście do odpowiedniej progresji z ciężarami, używanie ćwiczeń dla siebie, a nie dlatego, że ktoś powiedział, że takie musi być i koniec. Jedną fajną odmianą jest ćwiczenie z angielskiego zwane Z-Press od Zydrunasa Savickasa, strongmana, który bardzo dużo robił ponoć tego w swoich treningach. Mianowicie moim zdaniem będzie to świetna opcja, żeby sprawdzić, czy ktoś nadaje się do wyciskania większych ciężarów nad głowę z utrzymaniem poprawnej linii ciała. Zaczynamy w siadzie i tutaj, czy to będą hantle, ketle czy sztanga, sprawdzamy sobie, czy jesteśmy w stanie utrzymać pionowo nasze ciało w trakcie trwania ruchu. Czyli coś, co pozwoli mi określić, czy ruchomość mojej obręczy barkowej jest dosyć dobra w trakcie, kiedy podnoszę nad głowę, a nie muszę odchylić się ani nie zaokrąglam pleców, pchając ciężar przed siebie. Pokazuje mi to jednocześnie rozciągnięcie wszystkich mięśni, jeśli chodzi o dolną połowę ciała, jak i siłę mięśni biodrowych i mięśni brzucha w utrzymaniu reszty ciała w linii pionowej. Jeśli jesteście w stanie zrobić tego typu ruch, nawet z stosunkowo niewielkim obciążeniem, jestem pewien, że przechodząc na sztangę i z zachowaniem sensownej progresji, nie zrobicie sobie krzywdy. Ok, punktem końcowym będzie wykorzystanie najbardziej standardowego sprzętu siłownianego, jakim jest sztanga. Z tym, że tak jak przy wyciskaniu leżąc, tutaj również mamy zablokowaną pozycję, jeśli chodzi o nasze ręce. Przy hantlach, ketlach mamy możliwość rotacji i ułożenia się pod kątem, który jest dla mnie koniecznie bardziej korzystny, więc jeśli macie jakiś uraz, który powoduje to, że boli Was przy robieniu wyciskania na sztandze, po prostu tego nie róbcie, tak? Zacznijcie myśleć o sobie, a nie o tym, że plan człowieka X powiedział, że macie zrobić tak. Wy nie jesteście człowiekiem X, nie macie tego samego ym, układu fizjonomicznego, nie macie takiej samej budowy ciała, więc myślcie o sobie pod tym względem i pracujcie przede wszystkim ze zdrowym rozsądkiem. Jeden trik, który jest moim zdaniem bardzo kluczowy, to użycie małpiego chwytu przy wyciskaniu stojąc. Pozwoli Wam na łatwiejsze centrowanie ręki nad głową. Po prostu sztanga jakoś płynniej, szybciej wsuwa się nad y, płaszczyznę, y, jeśli chodzi o środek czaszki, aniżeli kiedy trzymam zamknięte ręce w pełnym chwycie. Więc ustawiając się, zabieram sztangę na klatkę. Ja preferuję w miarę szeroki rozstaw stóp, który pozwala mi dużo mocniej zablokować biodra i tym samym napiąć pośladki. Następnie nasadą dłoni wypycham całość, tak żeby minąć głowę. Kiedy jestem na wysokości czaszki, zaczynam przechodzić tak naprawdę nad głowę, czyli kiedy będziecie patrzeć na siebie na nagraniu z profilu, kiedy sztanga wędruje nad głowę, powinna kończyć bieg, tak gdyby miała upaść, miałaby miejsce na środku waszej głowy. Dzięki zastosowaniu tego typu podejścia macie pewność, że obciążacie wszystko w pionowej linii i zarówno nie doprowadzacie do przeciążenia, jeśli chodzi o barki, jak i odcinek lędźwiowy kręgosłupa, bo między innymi dlatego podnoszenie ciężarów jest teraz dwubojem, a nie trójbojem. Sprawdźcie sobie to. Kiedyś były trzy boje, jeśli chodzi o olimpijskie podnoszenie ciężarów. Ostatnim było wyciskanie. Każde ćwiczenie może być dobrym ćwiczeniem. Nie ma złych ćwiczeń, jest tylko niewłaściwe wykonanie bądź właściwe, niewłaściwe zastosowanie. Mam nadzieję, że te informacje pozwolą Wam na szybszy progres treningowy i omijanie kontuzji szerokim łukiem. Jeśli podoba Wam się ta treść, forma przekazu i to, co tutaj się dzieje, zostawcie polubienie, napiszcie proszę o tym w komentarzu. Zasubskrybujcie kanał, puśćcie to dalej, niech się niesie wśród znajomych, pomoże to na pewno w dalszym rozwoju i tworzeniu jeszcze większej ilości treści. Powtórzę coś, co mówiłem ostatnio. Jeśli macie jakieś kwestie, które chcielibyście omówić, rozwi- rozwiać jakieś wątpliwości, napiszcie mi o tym w komentarzu. Ja postaram się odnieść do tego w zbiorowym materiale, gdzie będzie troszkę przypadków więcej. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.